Witam ludziska, z tej strony kanał Kanada dla Was z pięknego Vancouver jak zawsze. Słuchajcie, dzisiaj Wam powiem trochę tak szybko o kosztach życia w Vancouver i dlaczego nie można mówić o czymś takim jak życie w Kanadzie, dlatego że życie w Kanadzie takie coś nie istnieje, już Wam o tym mówiłem, wszędzie płaci się inne ceny, wszędzie żyje się inaczej, w każdej prowincji jest inaczej. I teraz tak zaczynając od początku powiem Wam, jakie są podatki w każdej prowincji, bo chciałem tak właśnie, pokazałem Wam trochę sklepów, pokazałem Wam trochę ceny produktów, pokazałem Wam domy i od razu Wam powiem, te ceny produktów, które pokazałem Wam w sklepach, to są ceny bez podatku. Tutaj jak coś kupicie w sklepie, dochodzicie do kasy, to dopiero podatek jest naliczany przy kasie. Na przypuśćmy, kupicie wodę za dolara, dojdziecie do kasy i zapłacicie za tą wodę dolara 50 z kawałkiem, z tego względu, że w Brytyjskiej Kolumbii są dwa podatki. Jest podatek PST, który wynosi 7% i jest podatek GST, który wynosi 5% i jeszcze się płaci kaucję za butelkę. Więc tak jak mówię, kupicie butelkę wody za dolara, ale przy kasie zapłacicie dolara 50, bo przy kasie naliczany jest podatek. I teraz tak od początku to słuchajcie, w Albercie macie tylko jeden podatek, GST 5%, w Brytyjskiej Kolumbii, tak jak już mówiłem, macie dwa podatki, PST 7% i GST 5%, w Manitobie macie dwa podatki, PST 7% i GST 5%. W New Brunswick macie HST 15%, jeden podatek. Newfoundland macie tylko jeden podatek, HST 15%. New West Territories to jest tylko jeden podatek, 5%. Nowa Scotia to jest tylko jeden podatek, HST 15%. W Ontario macie jeden podatek, HST 13%. W Quebec macie dwa podatki, jest to GST niecałe 2% i QST 5%. Jest jeszcze Prince Edward Island, tam macie jeden podatek, HST, który wynosi 15%. Jest jeszcze Saskatchewan, GST 6% i PST 5% i Yukon GST 5%. Także sami słyszeliście, jak się różni tutaj każda prowincja, jeżeli chodzi o podatki. Teraz co jeszcze mogę Wam przyrównać? Na przykład w Brytyjskiej Kolumbii jest takie, ogólnie w całej Kanadzie jest takie ubezpieczenie, które się nazywa, to jest takie podstawowe, które każdy musi mieć, nazywa się MSP, to jest skrót po prostu od Medical Service Plan. W całej Kanadzie ten Medical Service Plan jest za darmo, słuchajcie, a w Brytyjskiej Kolumbii jeszcze do niedawna było to 150 dolarów, jeśli chodzi na przykład o mnie i o moją żonę, płaciliśmy 150 dolarów za nas dwoje.
Każdemu się to bardzo nie podobało, tutaj wszyscy, każdy miał do tego pretensje i tak dalej, więc rząd miał to znieść, obiecywał, że to zniesie, więc zniósł to tak, że z tych 150 dolarów zniósł to na 75 dolarów, więc płacimy z żoną 75 dolarów miesięcznie za te podstawowe ubezpieczenie, ale od roku 2020 roku w końcu się doczekaliśmy i ten Medical Service Plan w końcu będzie za darmo. Także tak to wygląda. Co jeszcze mogę Wam przyrównać? Na przykład, jeśli chodzi o ubezpieczenie samochodu, słuchajcie. Tutaj w Brytyjskiej Kolumbii nie ma czegoś takiego jak prywatne ubezpieczalnie, że możecie sobie iść do jednej, drugiej i pokombinować, gdzie zapłacić taniej. Tutaj w Brytyjskiej Kolumbii ubezpieczenia wszystkie, takie na życie, ubezpieczenia samochodu, wszystkie ubezpieczenia macie od rządu, nawet nie macie możliwości, żeby sobie kupić jakieś tańsze ubezpieczenie. Ja za ubezpieczenie mojego samochodu z maksymalnymi zniżkami, jakie tylko mogą istnieć, płacę 180 dolarów miesięcznie. I tak jak mówię, to są maksymalne już zniżki i nie mogę nawet jakbym chciał taniej ubezpieczyć samochodu, bo to są jedne stawki i kupuję po prostu ubezpieczenie samochodu od rządu, że tak powiem. Tutaj rząd prowincji wszystko trzyma w swoich łapach, że tak powiem. Wszystkie ubezpieczenia. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Na przykład, słuchajcie, Brytyjska Kolumbia słynie z bardzo dobrych win. Są tutaj piękne winiarnie, pyszne wina, ale słuchajcie, na przykład wina z Portugalii lub z Ameryki są tańsze jak wina z Brytyjskiej Kolumbii. Także tak to wygląda. Co jeszcze mogę wam przyrównać? Na przykład widzieliście domy, no to dom Vancouver, tak jak wam mówiłem w tych wcześniejszych filmach, żeby kupić, musicie zapłacić 1,5 miliona, jest to jakiś stary dom nadający się od razu do remontu lub do zburzenia, a dom gdzieś w Albercie, nie wiem, powiedzmy na obrzeżach gdzieś Calgary, że nie będzie to dom w Calgary, w samym centrum, gdzieś tam w Albercie, za te 1,5 miliona kupicie sobie dwa domy i to będą praktycznie nowe domy, nowo wybudowane domy. Co jeszcze mogę wam przyrównać? Wynajęcie na przykład mieszkania w samym centrum Vancouver musicie za jakąś małą klitkę jednopokojową w samym centrum zapłacić około 2000 dolarów, plus opłaty oczywiście, gdzie na przykład dom, nie wiem, w Manitobie czy w Albercie lub nie wiem, w Quebecu, taki sam dom jak w centrum Vancouver wynajmiecie na przykład o 500 dolarów miesięcznie taniej. Co jeszcze mogę wam przyrównać? Na przykład samochody.
Słuchajcie, tutaj w Vancouver, jak chcecie kupić jakiś, nie wiem, samochód stary, bo to na przykład samochód z 2007 roku, no to nie można powiedzieć, że to jest nowy samochód, stary samochód, ale przypuśćmy jakiś dobry samochód, niech to będzie Acura, taki jest model SUV-a MDX, czyli za Acurę MDX SUV-a z 2007 roku Vancouver musicie zapłacić 15 tysięcy dolarów, nie wiem, spowodowane jest tym to, że może, nie wiem, to są akurat dobre samochody. Za dobry samochód Vancouver z 2007 roku, jeśli to jest dobry samochód, musicie zapłacić około 15 tysięcy dolarów, gdzie na przykład w Albercie za ten sam samochód możecie zapłacić nawet kilka tysięcy dolarów taniej, ale problem też polega w tym, słuchajcie, że sprowadzając samochód z innej prowincji, ten samochód musi przejść inspekcję. Ogólnie tutaj nie ma w Kanadzie czegoś takiego jak przeglądy samochodów. Ja nie robię żadnego przeglądu, tutaj nie ma żadnych przeglądów samochodów. Ale tak jak mówię, sami widzicie te różnice, jakie są. Także nie można mówić o takim czymś jak życie w Kanadzie, bo w każdej prowincji żyje się inaczej, słuchajcie, płacicie inne ceny. Naprawdę, słuchajcie, nawet ostatnio ktoś, kto się przeprowadził z Toronto, gdzie Toronto jest największym miastem w całej Kanadzie, przeprowadził się tutaj do Vancouver i powiedział mi, że w Toronto jest tańsze jedzenie jak w Vancouver, także nawet jedzenie tutaj w Vancouver jest droższe jak w innych prowincjach, słuchajcie, także tak to mniej więcej wygląda. Co jeszcze mógłbym wam przyrównać, żeby wam powiedzieć, jak to wszystko się różni? Na przykład, nie wiem, przedszkole, słuchajcie. Powiem wam to na własnym przykładzie. Z przedszkolami jest straszny problem tutaj w Vancouver, żeby się dostać do tego przedszkola. Brakuje miejsc do przedszkola, dziecko trzeba zapisywać rok wcześniej, żeby się w ogóle dostać. Na przykład, słuchajcie, my chcieliśmy naszego synka wysłać na 2 dni w tygodniu do przedszkola. To niektóre przedszkola za 2 dni w tygodniu, za miesiąc czasu wołały sobie 1500 dolarów za tylko 2 dni w tygodniu, żeby to dziecko było. Za miesiąc czasu wołały sobie przedszkola niektóre 1500 dolarów. Nam akurat udało się znaleźć, można powiedzieć, bardzo tanie przedszkole, bo płacimy 500 dolarów miesięcznie, a dziecko jest tylko 2 dni w tygodniu w przedszkolu. Także tak to wygląda. Co jeszcze mógłbym wam przyrównać? Słuchajcie, na przykład, tak jak wam mówiłem, my za mieszkanie płacimy 1600 dolarów plus opłaty miesięcznie. Mieszkamy w Vancouver, dokładnie 10 km od samego centrum, gdzie na przykład moglibyśmy mieszkać w Burnaby trochę dalej lub, nie wiem, w Coquitlam, Port Moody, jeszcze dalej, to są takie miasta położone jeszcze dalej od Vancouver. Tam moglibyśmy za tą cenę wynająć na przykład dużo większe mieszkanie.
Za 1500 dolarów, także tak wyglądają mniej więcej koszty życia. Na przykład przeliczcie sobie to. W Vancouver musicie zapłacić, tak jak wam mówię, około 2000 dolarów za mieszkanie, plus do tego dochodzą jeszcze opłaty za samochód, 200 dolarów, około 200 dolarów za ubezpieczenie. A, zapomniałem jeszcze o paliwie. Musicie wlać paliwo oczywiście do tego samochodu. Tutaj ceny paliwa w Vancouver wahają się tak często. Na przykład teraz paliwo kosztuje około dolara 40 za litr. Tutaj są litry, nie ma galonów. Gdzie na przykład w Albercie paliwo kosztuje na przykład niecałego dolara lub nie wiem, może nieraz podskakiwać do dolara. W tej chwili chyba kosztuje 97 centów, także sami widzicie, jakie duże są różnice. Także jak chcecie sobie to zliczyć, zliczcie sobie około 2000 dolarów plus opłaty za samo mieszkanie, około 200 dolarów za opłaty samochodu. Musicie wlać paliwo do tego samochodu. Co jeszcze? Na przykład do tego dochodzą telefony, internet w domu. Za telefon, no to za taki kontrakt w telefonie, no to płacicie tak około, nie wiem, 100 dolarów miesięcznie za telefon. Co jeszcze do tego dochodzi? No, przedszkole, właśnie tak jak wam mówiłem. Nam akurat się udało znaleźć przedszkole, ale to są tylko 2 dni w tygodniu za 500 dolarów. Jeśli byście chcieli wysłać dziecko na przykład na całe 5 dni do przedszkola, tak jak nasi znajomi właśnie wysłali dziecko do przedszkola na całe 5 dni, oni płacą 1750 dokładnie dolarów za przedszkole miesięcznie. Także jak chcecie zliczyć, to sobie to zliczcie, ale to są kolosalne sumy, słuchajcie, naprawdę to nie są małe sumy. Także widzicie, nie można mówić o czymś takim jak życie w Kanadzie, bo w każdej prowincji płaci się zupełnie inne ceny i żyje się inaczej. Tutaj jest, słuchajcie, po prostu wydaje mi się tak, że płacicie za to, że żyjecie sobie w przepięknym miejscu, bo naprawdę Brytyjska Kolumbia jest przepiękną prowincją, naprawdę w żadnej prowincji nie macie tak pięknych gór, oceanu, tak pięknych plaż. Także mieszkając sobie w pięknym mieście, w pięknym miejscu, płacicie za to pieniądze. Brytyjska Kolumbia, słuchajcie, jest prawie 3 razy większa od Polski. Da się jeszcze gdzieś tam daleko od Vancouver kupić dom za te 300-400 tysięcy, tylko trzeba się liczyć, słuchajcie, z tym, że tam naprawdę nie ma co robić, bo to będzie jakieś małe miasteczko, w którym mieszkają sami emeryci i naprawdę nie ma co tam robić. Do tego jeszcze są straszne zimy, tak jak tutaj widzicie w tej chwili pogodę, pada deszcz, jest 8 stopni. Taka pogoda jest praktycznie często w zimę. Te temperatury nie spadają tak Poniżej zera, także tak to mniej więcej wygląda. Na przykład, nie wiem, w Albercie gdzieś czy w Ontario musicie się liczyć z tym, że są naprawdę ciężkie zimy, tam temperatury nieraz dochodzą nawet do minus 40 stopni. W Ontario są ciepłe lata, naprawdę jest super, ale jest taki humid, także jest bardzo gorąco latem, są straszne zimy. Tutaj w Vancouver jest taki umiarkowana ta pogoda, piękne są lata, nie ma takiego humitu, bo jest ocean, jest takie bardzo fajne powietrze. Tak jak widzicie, w tej chwili pada deszcz i jest 8 stopni, tak też wygląda zima w Vancouver. Już niedługo, słuchajcie, wybieramy się tak samo do Whistler, to jest raptem 100 km od Vancouver. Jedziemy sobie spędzić fajnie weekend, także postaram się coś nagrać, jadę też się nauczyć jeździć na nartach, także będę starał się coś nagrać i zobaczycie, pokażę wam różnicę, jaka jest z pogodą, jeśli chodzi właśnie o na przykład Vancouver, a Whistler. Whistler jest raptem 100 km od Vancouver. Tak będę się też starał, słuchajcie, nagrywać, bo to jest jedyny moment, kiedy mam tak więcej czasu. Tak jak teraz właśnie wracam z pracy z północnego Vancouver, możecie sobie zobaczyć od razu, jakie są korki. Właśnie kieruję się do mostu, do tego mostu, który wam pokazywałem we wcześniejszych filmach, Iron Workers. I tak to wygląda właśnie, jak się wraca z północnego Vancouver. Tutaj właśnie są te domy, które kosztują bombę pieniędzy. W następnych filmach postaram się opowiadać wam, kto tu się zajmuje, kogo stać na te domy i tak jak wam właśnie mówiłem i obiecywałem, będę mówił całą prawdę, także oglądajcie, zapraszam wszystkich, kanał Kanada dla Was. Słuchajcie, jeszcze tylko tak szybko, bo zapomniałem wam powiedzieć, ostatnio w radiu o tym mówili. Jedna osoba pracująca tutaj za minimalną stawkę we Vancouver, jeśli by chciała się utrzymać tutaj we Vancouver za tą minimalną stawkę, musiałaby pracować około 170 godzin tygodniowo. Także tak wygląda życie we Vancouver.